Zadanie. Rozwiąż układ równań metodą podstawiania. Mamy układ równań i należy w takim układzie znaleźć samotną literkę. Będzie to literka Y w drugim równaniu. Zauważ, nie mam przy niej żadnej liczby. W tym momencie należy doprowadzić do takiej sytuacji, żeby Y był sam z lewej strony, a wszystkie elementy pozostałe przenosimy na prawą stronę. Czyli zauważ, zajmujemy się drugim równaniem, czyli naszym podstawieniem. Y zostaje sam z lewej strony, minus szóstka zostaje przepisana z prawej strony, a 2x zmienia stronę, zmienia znak. I to jest bardzo ważny moment, ponieważ doprowadziliśmy do tak zwanej samotności y. Pierwsze równanie zaraz zrobimy. Gdy już mamy samą literkę x albo y z lewej strony, w tym wypadku mamy samotnego y, wówczas możemy dać taki komentarz. Zamiast y wstaw minus 6 minus 2x. Widzisz? Zamiast tego symbolu możemy wstawiać takie wyrażenie do pierwszego równania, czyli do tego równania, które zostawiliśmy bez zmiany. Czyli zauważ, 3x przepiszemy, minus 2 również, ale tutaj, no właśnie, zamiast y pojawi się to rozbudowane wyrażenie i równa się minus 2. W dalszej kolejności będziemy rozwiązywać tylko pierwsze równanie, a drugie będziemy przepisywać bez zmiany, czyli tak, 3x i tutaj wymnażamy minus 2 razy minus 6 plus 12, minus 2 razy minus 2x plus 4x równa się minus 2. Drugie równanie przepisujemy bez zmiany. Tutaj należy obliczyć x, więc x na lewej stronie zostawiamy, 3x, 4x, a liczby przenosimy na prawą stronę, czyli tutaj przepisujemy minus 2, a plus 12 zmienia stronę, zmienia znak. Drugie równanie standardowo przepisujemy. 3x plus 4x to 7x. Tutaj sumujemy liczby ujemne, minus 14. Drugie równanie przepisujemy. Pierwsze równanie podzielimy przez 7 i od razu mamy już obliczonego x, czyli minus 2. Minus 14 na 7 to minus 2. Drugie równanie przepiszemy bez zmiany. I teraz zauważ, mamy obliczonego x. X jest równy minus 2. Więc tutaj w miejsce x możemy wstawić minus 2. Więc piszemy x równa się minus 2, jest to nasze pierwsze równanie, a drugie równanie już się zmieni. Y równa się minus 6 przepisujemy, minus 2 przepisujemy, ale w miejsce x pojawia się minus 2.
Należy to obliczyć i już mamy rozwiązanie. Czyli tak, x równa się minus 2 przepisujemy, y równa się minus 6, wymnażamy dwie dwójki, minus i minus daje plus, czyli plus 4. X równa się minus 2 przepisujemy bez zmiany, a tutaj otrzymujemy y równa się również minus 2. I jest to para liczb, która jest rozwiązaniem naszego układu równań. Chciałbym jeszcze na końcu zauważyć, że gdybyśmy tworzyli właśnie tego samotnego y, czasami ten y posiada tutaj liczbę. Więc w takich sytuacjach należy wydzielić równanie przez liczbę stojącą przy tym symbolu. Zauważ, gdybyś chciał sprawić, żeby ten x był samotny, warto pierwsze równanie podzielić przez 3 i wówczas x byłby już sam. Ale my oczywiście mieliśmy dość prosty układ, ponieważ przy y jest niewidoczna jedynka, czyli tak naprawdę ten y, jak widzisz, w układzie występuje samotnie, nie ma tutaj żadnej cyferki, więc był to stosunkowo prosty układ równań.